Daję gaz, ja mu w pizdę, a on zgas. Wali bas, ona łapie mnie za pas. Leci czas, oby to nie poszło w las. Taka świnia z takim gościem, dzisiaj biorę ją na raz, ej. Ona się mnie pyta, czy poleję jej. Żołądkowa gorzka gęsta, także hej. Znowu się przytula, lepi się jak klej. Wo, o, o. Demony tańczą dans macabre. Anioły dawno poszły spać, a ty nie pójdziesz dzisiaj spać, bo zrobię z tobą fiku miku na głośniku. Ty pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków, więc dawaj mała, łapaj zapas. Zrobię z tobą fiku miku na głośniku. Ty pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków, więc dawaj mała, łapaj zapas.
Forma na lata, a nie na lato. Świnie to lubią, noc nie okaże się klapą. I tak to lata, znów na bogato. Zostań moją małolatą. Ciągle gapisz się na bęben, mogę ci go dać. Wczoraj wypięło mi serwer, ledwo mogę wstać. Bo ty jesteś najpiękniejsza ze wszystkich dam, a ja łamię serca jak zwykły cham. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować mnie powinna.
Zrobię z tobą fiku miku na głośniku. Ty pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków, więc dawaj mała, łapaj zapas. Zrobię z tobą fiku miku na głośniku. Ty pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków, więc dawaj mała, łapaj zapas.
Ona temu winna, ona temu winna, pocałować mnie powinna. Ona temu winna, ona temu winna, pocałować mnie powinna.
Zrobię z tobą fiku miku na głośniku. Ty pokażesz mi cuda na patyku. Czysta woda, żadnych drinków, więc dawaj mała, łapaj zapas.
<clears throat> Witam, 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 elo, elo. Witam, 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 witam chyba, witam. Chyba słychać, więc witam, siemka. Siemka wszystkim, siema droverq Kebab, siema Lipton, siema Bubu, siema Adrian, siema Violetta, siema Filip, siema, siema Elo, siema Jasiowy, siema Anna, siema Pieniążek, siema Iwona, siemka, siemka, siema Filip, witam, elo, elo widzowie, witam serdecznie, siemano, siemano widzowie, elo, elo, siema Jasiowy, witam, witam, witam każdego, siemka, siemka widzowie, elo, elo.
Elo, elo, widzowie, ale tą piosenkę muszę pominąć, bo nie wiem, czy mi nie wejdzie na prawa autorskie. Więc widzowie, to muszę tego, to muszę skipnąć, ale sorry. Z ile tokenów dodajesz do znań? Nie dodaję za tokeny. Nie dodaję za tokeny, kolego, nie dodaję. Masz w opisie, za co dodaję. W opisie albo wykrzyknik dodaj sobie wpisz. Widzę, stawcie łapkę do góry na sam start. Stawcie każdą łapeczkę do góry, widzowie. Każdy widzenie sobie stawi łapeczkę do góry. Siema Bartek, siemka.
Walimy po nosach, jak was słucham,
Widzowie, każdy łapeczkę... Co się dzieje, ty? O, dobra, chyba już git, e, co się stało, nie wiem. Siemka, siemka, widzę. Mikro już git, jest już git. Siemka, siemka, widzę. A nie, nie jest git, czekaj, co? Git, halo. No, nie jest git.
Twoje nutki i mi wypadł dysk. Złap trochę dystansu, nabierzesz rozpędu. To nic złego, że twój rap nie leży kurwa w naszym kręgu. Zanim zrobiłem listę życzeń, zrobiłem wyrzeczeń. Kiedyś zrobili fotę mi jak walę kupę w rzece. I chuj nie zaprzeczę, bo to rów. Słabo to pamiętam, ale chyba srałem se na główny nurt. Jak cię męczy, to se pod koderką ubij kitę. Jak cię męczy, idź do terapeuty na wizytę. Ja moich porażek kurwa już nawet nie liczę. Jak masz smutne życie, pójdź se rób babicze. Szkło do szkła, segreguję śmieci. Papier do portfela, na te kurwy nie ma kontenera. Była afera, ale znali to od kuchni. No i się upiekło, to bułeczki wpierdalają teraz, ej. Pozdrawiam tatę, zakładam majty w kratę i w kancelarii wpierdalam cukierki z adwokatem, o.
Yy, okej, jest dobrze.
Jesteś zerem, chciałbym to odwrócić, nie potrafię.
Ej, teraz widzę, jest git, halo, halo.
Piję kawę, mleko rozlane, to latte.
Widzę, jest git już? Halo, halo. Git, halo, halo. Nie, gówno nie jest git.
Ty od swojej muzyki to się nabawiłeś przodu. Po co ta dyskusja, to i tak by nie pomogło.
Czekajcie, czekajcie widzowie, czekajcie. Spróbuję. Tak, spróbuję tak. Nie jest.
Przedsiębiorca, ale nie twój biznes. Zawiesiłeś poprzeczkę na wysokości kostek, a kostki masz na barkach, jak cię w dupę rucha.
Jak w porach roku Vivaldiego zmienia się światło twoich oczu. Powiedz mi, życie, coś miłego. Nie bądź tak, proszę, daj odpocząć.
Ej, teraz jest git? Ej, halo, halo, ej, teraz jest git, widzowie? Halo, halo. Ej, halo, widzowie, teraz jest git? Czy nie jest git, widzowie? Dajcie znać. Widzowie, jest git? Nie jest git, widzowie, dajcie znać. Nie, kurna. No. No co jest?
No co się dzieje? No nie wiem. No co się dzieje? No nie wiem. Aha, no super, nie? Dobra. Nie wiem, a teraz jest git? Halo? Nie wiem, a teraz... Nie. Nie wiem, nie wiem jak to naprawić. Nie mam pojęcia jak to naprawić. Nie wiem. Nie wiem jak to naprawić, widzowie. Nie mam pojęcia. Nie wiem jak to naprawić, widzowie. Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia jak to naprawić. Ej, no szczerze, no nie wiem. No nie wiem jak to mam naprawić niby. W sensie, no nie wiem jak. No nie wiem jak to mam naprawić, nie? No nie wiem jak to mam... Ja nie wiem jak to tego ma się naprawić. Ja mi ten mikrofon, ale to nic nie... No mogę pierdzielnąć. No pierdzielnąłem i co? I git? I działa? I co? I git? Nie, dalej nic.
Dzwoni do mnie myszka Miki. Ktoś mi lizał dziś kasztany. Dzwoni do mnie myszka Miki. Ktoś zakłada mi kajdany. Wstałem dziś, co za chuj, gdzie ja jestem, Boże mój. Jebie syrop okolica, obok leży gorylica. Patrzę na nią, co za kwoka, szybko łapię ją za koka. Dziś się dławi, dziś się dusi, baleronem swym mnie kusi. Dzwoni do mnie myszka Miki. Ktoś mi lizał dziś kasztany. Dzwoni do mnie myszka Miki. Ktoś zakłada mi kajdany.
Ej, teraz jest git? Ej, teraz jest git, widzowie? Halo, halo. Widzowie, jest git? Widzowie, halo, halo. Widzowie... Nie? No kur... No. A teraz jest git? A teraz? A teraz jest git? No oczywiście, że nie. No jak ja mam to naprawić, no? Wyłączam tą muzę. Ej, no jak ja mam to naprawić, no? No jak ja to mam naprawić? No jak ja to... Oczywiście coś pali, no ale ja nie wiem jak to mam naprawić. Czekaj, odłączę mikro i...
Pięć minut to jest moje pięć minut. W ręce as, nie chcę więcej stać z tyłu. Pięć minut to jest moje pięć minut. Chcę w to grać, a nie widzieć świat z trybun.
Ósma rano, ja wskakuję do basenu. Kolejny dzień, gdzie nie boję się panelu. To, to, to kolejny dzień, gdzie nie ma żadnych problemów. Słoik otwarty, nie stoję Zbyszka cieniu.
Zacieram ręce, mordo, jestem człowiek mucha. Ja jestem Zibi król i robię taniec brzucha.
Jestem król, król, czuję się jak Freeze. Jak ja? Dopiero się rozkręcam. W portfelu jeszcze nic,
jeszcze nic. Pięć minut to jest moje pięć minut. W ręce as, nie chcę więcej stać z tyłu. Pięć minut to jest moje pięć minut. Chcę w to grać, a nie widzieć świat z trybun. Pięć minut to jest moje pięć minut. W ręce as, nie chcę więcej stać z tyłu. Pięć minut to jest moje pięć minut. Chcę w to grać, a nie widzieć świat z trybun.
Moje plany wielkie jak wieżowce w centrum. Byle w górę, nie oglądam się w lusterku. To jest moja szansa.